Popatrzcie, ja tu wchodzę do pokoju, siadam do nagrania, mam już tu przygotowane moje notatki i źródła książkowe, a tu widzę nagle, że tu leży mój kot. Lili to jest naprawdę mistrzyni kładzenia się wszędzie w momentach, gdy jej pani chce pracować. Ale i tak ją kocham. Co, Lileczko? Hej, to ja i witam Was dzisiaj w drugim odcinku Bajkowych Teorii. I w tym odcinku zajmę się teorią, której nikt na pewno się nie spodziewał na moim kanale, czyli kim byli lub kim są rodzice Kristoffa z Krainy Lodu. I zauważyłam, że ta teoria nie jest zbyt popularna w Polsce, praktycznie nikt nie nagrał o niej filmiku ani nie napisał o niej na żadnym blogu. Podczas gdy na przykład teoria o Tarzanie, który jest bratem Anny i Elzy, jest tak wysoko popularna, a teoria kim są rodzice Kristoffa jest tak nisko popularna, bo natknęłam się tylko na kilka filmików na amerykańskim YouTubie, a było ich tylko kilka, bo i tak ta teoria nie jest taka popularna jak głupia teoria o Tarzanie, bo według mnie ta teoria o Tarzanie jest dziurawa i nie warto o niej gadać. Mi się nie podoba i w ogóle nie ma sensu co do fabuły drugiej części Krainy Lodu, ale nieważne. I właśnie ja, jako pierwsza w Polsce, postanowiłam podjąć się wyzwania mówienia o tej teorii, o teorii o rodzicach Kristoffa, ponieważ myślę, że ta teoria jest bardzo ciekawa i jest na nią wiele sensownych argumentów, które mogłyby potwierdzać jej prawdziwość. A poza tym drugi taki problem z tą teorią, a właściwie druga zachęta, która mnie zachęciła do zrobienia tego filmiku, wiem, głupio to zabrzmiało, to jest to, że wszyscy tylko, jeśli mówimy Kraina Lodu, to wszyscy tylko myślą Anna, Elza, Olaf, ewentualnie Sven. A o Kristoffie niektórzy z widzów w ogóle zapominają, ponieważ jest wysyp tylu gadżetów z Anną i Elzą oraz Olafem, ewentualnie ze Svenem, że o naszym kochanym zbieraczu lodu wszyscy prawie zapomnieli. No, ci, którzy lubią bardzo film, ci nieliczni fani, no to może nie zapomnieli, ale tak naprawdę ja na przykład tak często nie mówię o Kristoffie, nie dyskutuję o nim, ponieważ podczas gdy on jest naprawdę fajną postacią, ma świetne poczucie humoru i co najważniejsze jest, mimo że jest takim osiłkiem, że ma tą jednak swoją posturę, to jednak jest miły, dobry, wrażliwy i dla Anny potrafiłby skoczyć w ogień i przynieść jej gwiazdkę z nieba. To jest takie urocze, że taki postawny mężczyzna, a ma takie dobre serducho.
I właśnie przez to, że Kristoff jest taką niedocenianą postacią, postanowiłam zrobić o nim teorię, no bo hej, Annie i Elzie wszyscy robią teorię, a Olaf ma nawet tą swoją okropną krótkometrażówkę. Był sobie bałwan, o której się wypowiadałam. Jeśli ktoś nie wie, to jest beznadziejna, ja jej nie lubię. A Kristoff? On jest jedną z postaci, która ma najmniej czasu ekranowego w ogóle w drugiej części, ponieważ w drugiej części on jest tylko, że o, busolą jesteś mi, więc którą wybrać mam z dróg, gdzie w ogóle nie umie się oświadczyć Annie. I gdy widziałam tę piosenkę, którą wybrać mam z dróg, to myślałam, że takie opie, oświadcz się jej. Po prostu to jest takie proste, jeśli naprawdę ją kochasz, to powiedz to jej. No po prostu powiedz, to nie jest takie trudne. Jak powiedziałam, to był jeden z powodów, dlaczego postanowiłam nagrać tę teorię. I na początku zacznijmy od tego, że w Krainie Lodu ani w pierwszej, ani w drugiej części, ani w obu krótkometrażówkach, bo był sobie bałwan, nie liczę, to Kristoff w ogóle nie wspomina, że miał jakąkolwiek rodzinę, no poza tą trollową, ale nie wspomina, że miał ludzką rodzinę, mamę i tatę, że miał tych prawdziwych ludzkich rodziców, tylko po prostu zawsze prawdziwą rodziną dla niego były trolle, ponieważ one go przygarnęły, gdy była ta noc, kiedy Anna i Elza bawiły się i był ten wypadek i rodzice dziewczynek jechali do trolli i właśnie tam za nimi pojechał Kristoff, który właśnie szykował się na swoją pierwszą podróż z lodem w życiu. I właśnie tam zobaczył Annę i Elzę i wtedy podeszła do nich taka trollica Bulda i powiedziała: słodziaki, chyba was przygarnę. W dodatku w drugiej części, która podobno według słów producenta jest już niestety zakończeniem serii, chociaż ja i tak jestem pewna, że wyjdzie trzecia część, no bo hej, to jest taki kasowy film, jak mogliby nie zrobić trzeciej części? Nawet w drugiej części, chodzi mi o to, że nawet w drugiej części nie było żadnej wzmianki o tym, że Kristoff ma jakąś rodzinę ludzką, chociaż niektórzy fani spekulowali, że to właśnie albo Jelena, albo ktoś inny z plemienia Nortuldra, dziwną trochę mają tę nazwę, będzie albo dziadkiem, albo babcią Kristoffa, ale okazało się to nieprawdą, ponieważ to plemię miało tak małą rolę w tym filmie, że w ogóle nie zdążyliśmy się o nich niczego dowiedzieć. Więc to jest dodatkowy minus. Ale to nie znaczy, że jeśli Kristoff nie ma rodziców, to o nich... Że jeśli Kristoff nie pamięta swoich rodziców, to faktycznie ich nie ma. To chciałam powiedzieć. I na początku zacznijmy od tego, że rodzice Kristoffa mogli zginąć albo coś z nimi mogło się stać, zachorować, gdy Kristoff był jeszcze bardzo małym dzieckiem. I taka ciekawostka, że Że równie dobrze mogło się to stać, gdy miał 5, 3 albo nawet 6 lat, ponieważ gdy pokazuje się w Krainie Lodu po raz pierwszy, to to już jest potwierdzone, że ma 8, czyli ma tyle samo lat, co Elza w dzieciństwie, gdy nam ją pierwszy raz pokazano. I są dwie opcje. Albo Kristoff stracił rodziców w bardzo młodym wieku, ale jakoś tam, ale przeżył z nimi jeszcze wspólne chwile, na przykład mogli umrzeć, gdy miał jakieś 3-4 latka, czyli powinien coś teoretycznie pamiętać, ale albo zapomniał. Znaczy, ale zapomniał. Coś dużo jest przejęzyczeń w tym filmiku, przepraszam. Bo druga opcja, która jest znacznie bardziej prawdopodobna, czyli rodzice Kristoffa zmarli, gdy był niemowlakiem, przypuśćmy, że na przykład gdy miał rok, i to by było bardziej prawdopodobne, niż gdyby po prostu przeżył chwilę z rodzicami i po prostu o tym zapomniał, tak znikąd i zacząłby życie ze Svenem, bo to jest trochę dziwne. Zwłaszcza, że ostatnio słuchałam Strefy Czytacza kilka miesięcy temu, w sierpniu tego roku. No i właśnie oni powiedzieli przy okazji komentowania teorii z Harry'ego Pottera, że dziecko zapamiętuje otaczające go otoczenie, zabawki, otaczającego ludzi i zwierzęta, gdy ma około 2-3 lat. A więc to jest logiczne, że jak gdyby rodzice Kristoffa zmarli, kiedy on miał mniej niż 3 lata przynajmniej, no to logiczne, żeby ich po prostu nie pamiętał. Bo był po prostu jeszcze za mały i nie przeszedł jeszcze tego okresu, kiedy dziecko zaczyna zapamiętywać szczegóły otaczającego go świata i rozpoznawać mowę swojej rodziny. Ale jakby tej teorii, że Kristoff kiedykolwiek miał rodziców, zaprzecza post Jennifer Lee, czyli reżyserki filmu, ponieważ ona niby powiedziała, że Kristoff jest sierotą, czyli teoretycznie miał rodziców, ale właśnie nie wspomniała, w jaki sposób oni zmarli i czy na przykład to byli rodzice biologiczni czy adopcyjni. Nie wiem, to nie ma sensu. Trochę gadam bez sensu, ale tak po prostu dzisiaj mam. Wybaczcie mi to, że jeśli będę gadać bez sensu, ale staram się gadać z sensem. Chociaż ta teoria, nie ukrywam, jest troszeczkę skomplikowana i jakby niektóre jej argumenty przeczą tym kolejnym argumentom, ale jakoś postaram się to wyjaśnić w dobry i logiczny dla Was sposób. A więc Jennifer Lee w 2014 roku została zapytana przez jednego z fanów, czy Kristoff kiedykolwiek miał jakąś rodzinę. No pewnie, że miał, przecież się urodził, ale czy jakby przeżył wspólne chwile z tą rodziną i czy jakiekolwiek miał z nią wspomnienia. No i po prostu Jennifer Lee, chciałam powiedzieć Kristoff, Jennifer Lee napisała, że Kristoff jest sierotą.
A sierota w angielskim języku orphan może oznaczać dwie rzeczy, ponieważ w polskim języku sierota oznacza kogoś, kto stracił oboje rodziców, ale w angielskim języku, to wiem akurat z kanału Marty Tarasiuk przy okazji filmów o nowych postaciach z Króla Lwa 2, z drugiej części Król Lew 2 Czas Simby. Właśnie Marta Tarasiuk powiedziała, że orphan w języku angielskim może, chodzi tu o język angielski oczywiście, nie myl tego z polskim, że orphan w języku angielskim może oznaczać jednocześnie sierotę, czyli osobę, która nie ma rodziców, oraz półsierotę, czyli osobę, która ma przynajmniej jednego rodzica, a więc jest prawdopodobieństwo, że przynajmniej jedna z rodziców Kristoffa żyje. W dodatku, tak odchodząc od tematu bardzo wczesnego dzieciństwa Kristoffa, mamy też dwie książki, w których poniekąd jest nam pokazane, jak wyglądało dzieciństwo Kristoffa i możemy się z nich dowiedzieć, że jako siedmiolatek, czyli przynajmniej, nie wiem, tam nie było określone, ile on miał lat, ale to przynajmniej musiało się dziać przynajmniej kilka miesięcy przed tym, co widzimy w Krainie Lodu 1, Kristoff mieszkał w sierocińcu. Pierwszą książką, która nam to pokazuje, jest komiks Kraina Lodu Ukryta Moc, w którym Kristoff jakby mierzy się ze swoją przeszłością i przypomina sobie o tym, co go spotkało w dzieciństwie. Nie wiem, czy to będzie teraz dobrze widać te właśnie strony, ale pokażemy na przykład strony, na których jest opisana historia Kristoffa. A więc tu dowiadujemy się, że Kristoff jako małe dziecko, jako siedmiolatek mieszkał w domu dziecka, lub jak to nazywali w dawnych czasach sierocińcu. No i tam właśnie był dręczony przez chłopaka, który się nazywał Gustaw. No i ten Gustaw dokuczał mu. I dlatego Kristoff między innymi dlatego postanowił uciec, ponieważ miał marzenia, chciał stamtąd uciec, między innymi przez dręczenie ze strony tego Gustawa. I w tym komiksie dowiadujemy się też, jak Kristoff poznał Svena, ponieważ po ucieczce z sierocińca, która po jakimś 10. razie wreszcie mu się udała i nie musiał wracać do tego budynku po ucieczce z nocy, a już rano, po ucieczce w nocy, a już rano musiał wracać, tylko wreszcie mu się udało uciec tak naprawdę, tak na stałe. No i właśnie tutaj jest pokazane, że Kristoff uratował Svena przed wilkami i tak się poznali. Z kolei ten fakt niestety zaprzecza innej książce z Krainy Lodu, czyli Podróż do Świata Północy, w której dowiadujemy się, że Kristoff i Sven poznali się, kiedy Svenowi utknął język w lodzie i Kristoff pomógł mu się stamtąd wydostać.
Z kolei w komiksie The Disney Storied Places, który swoją drogą jest świetną, świetną książką dla fanów teorii z Disneya, ponieważ możemy się w niej dowiedzieć bardzo wielu ciekawych teorii ze świata Disneya, a właściwie możemy na niektóre z nich znaleźć argumenty na ich potwierdzenie. I gdy się przejrzy tą książkę, to widać tam wyraźne nawiązania do teorii z Disneya. I tutaj na przykład widzimy, że Kristoff, to na przykład jest dzieciństwo Kristoffa nam pokazane, że on jakby później, kilka miesięcy przed akcją Krainy Lodu, po raz pierwszy uczył się wydobywać lód, co jest kolejną informacją dla nas dotyczącą jego dzieciństwa. Ale już nie tego, ale tutaj już nie chodzi niestety o dzieciństwo sprzed akcji Krainy Lodu 1. No chodzi, ale o takie najwcześniejsze, jeszcze zanim poznał Svena, bo poznanie Svena jest kluczowe dla rozpoczęcia nowego rozdziału w życiu małego Kristoffa, to jednak to nie jest tak ważne dla tej teorii jak inne argumenty, które to wam zaraz podam. Dotyczące właśnie życia Kristoffa jeszcze przed poznaniem Svena, bo ten okres czasu jest w tej teorii najważniejszy. I tutaj przygotowałam trzy teorie, które zostały podawane w internecie. Dwie z nich są często podawane w internecie, a trzecią teorię wymyśliłam sama, więc potwierdziły się moje słowa z pierwszego odcinka bajkowych teorii, że będę też korzystać z moich teorii. Przepraszam za powtórzenie, ale wiecie, o co mi chodzi. Więc ta trzecia teoria będzie naprawdę mocna, więc przygotujcie się i posłuchajcie do końca, bo jest warto na co czekać. Pierwsza teoria zakłada, że Kristoff został niestety najzwyczajniej w świecie porzucony i jego rodzice nie byli tak idealni, jak wszyscy podejrzewaliśmy. I naprawdę mogli go po prostu najzwyczajniej w świecie porzucić, bo na przykład nie chcieli go, tak jak na przykład to było z Mauim z Vaiany. On także urodził się jako człowiek. On akurat urodził się jako człowiek, a później został półbogiem. I jeśli nie oglądaliście Vaiany, to ja wam powiem, że pokażę wam, do której minuty tutaj przewinąć trzeba. Tutaj wam się wyświetla minuta, do której można przewinąć, żeby ominąć spoilery z Vaiany. A więc ci, którzy nie boją się spoilerów, no to mogą oglądać, a ci, którzy jeszcze tego hitu sprzed 4 lat nie oglądali, no to mogą przewinąć do minuty, która wam się przed chwilą wyświetliła na ekranie. W połowie filmu Vaiana, czy też Moana w angielskiej wersji, dowiadujemy się, że Maui, czyli półbóg morza i wiatru, Jest w sobie tak zadufany i arogancki, ponieważ chce w ten sposób wynagrodzić sobie traumę z dzieciństwa, ponieważ Vaiana zauważa na jego ruszających się tatuażach, że jeden z jego tatuaży przedstawia dziecko wyrzucone do morza przez dorosłego. I właśnie Vaiana się pyta, co przedstawia ten tatuaż, i wtedy Maui jej opowiada swoją historię, że pierwszą rzeczą, którą zobaczył po urodzeniu, był jego wściekły ojciec, który nie chciał mieć takiego syna. I nie jest wyjaśnione, dlaczego Maui właśnie został porzucony, co temu okropnemu ojcu się w nim nie podobało. Ale tak czy siak rodzice Mauiego wyrzucili go do morza, gdzie następnie został uratowany przez polinezyjskich bogów i uczyniony bogiem morza i powietrza. I dowiadujemy się, że Maui nie zagarnął dla siebie słońca tylko po to, aby mieć to słońce i się chwalić, że ha, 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 jestem takim super półbogiem, tylko po prostu robił to dla ludzi, wznosił słońce. Wiem, że trochę zagmatwane, ale zagarnął te słońce po to, aby dać je ludziom, aby ludzie je mogli mieć dla siebie. I to było naprawdę miłe i w połowie filmu dowiadujemy się, że Maui nie jest takim aroganckim, zadufanym w siebie draniem, z jakiego go myśleliśmy. Taki, co ciągle by tylko dawał autografy, tylko jest naprawdę, ma naprawdę smutną historię i tak naprawdę wszystko, co robił, na przykład ukradnięcie serca Te Fiti, to tak naprawdę było dla ludzi, ponieważ on chciał dać prezent ludziom. Żeby ludzie mogli te wszystkie cuda świata, na przykład słońce, czy serce Te Fiti, mieć dla siebie i się nim dzielić. Okej, tu już spoilery się kończą, a więc mówię, że Kristoff, podobnie jak Maui, mógł zostać porzucony przez swoich rodziców, ponieważ ci rodzice nie zdołali podołać obowiązkom, jakim było wychowanie dziecka i mogli najzwyczajniej w świecie pomyśleć, że Kristoff jest problemem, a więc oddamy go gdzie indziej. I tak na przykład Kristoff mógł zostać oddany przez swoich rodziców do sierocińca, gdzie się przykładowo do 7 roku życia wychowywał. Dalej jest taka dość smutna teoria, jeszcze smutniejsza od poprzedniej, czyli rodzice Kristoffa zmarli na skutek wypadku przy zbieraniu lodu. Bo skąd przecież Kristoff musiał mieć te swoje umiejętności zbierania lodu i prawdopodobnie według mnie odziedziczył to po rodzicach. Tę teorię popiera to, że widzimy, że Kristoff już od najmłodszych lat, mimo wielu niepowodzeń, radzi sobie ze zbieraniem lodu i nawet jako ośmiolatek ma tą ambicję, aby zostać jednym ze zbieraczy lodów Arendelle. I wiadomo, że dzieci dziedziczą wiele cech charakteru po rodzicach, tak? A więc Kristoff mógł właśnie odziedziczyć tą cechę, która nie jest zbytnio spotykana u dzieci, żeby dzieci się interesowały takimi ciężkimi pracami.
No to właśnie mógł na przykład obserwować swoich rodziców, kiedy oni zbierali lód. I tutaj rodzi nam się już druga teoria, że Kristoff mógł jeszcze przeżyć kilka chwil ze swoimi rodzicami, przynajmniej do 6 roku życia, czy do 5. Ale potem oni na przykład wpadli do tego zamarzniętego jeziora i Kristoff właśnie przez to, że zobaczył, jak jego rodzice niestety zmarli, to mógł najzwyczajniej w świecie zapomnieć o tych problemach, ponieważ istnieje coś takiego, że ludzie pod wpływem ciężkich wspomnień, no to zachodzą trwałe zmiany w ich mózgu i po prostu najzwyczajniej w świecie zapominają o tym, kim byli, jakie były ich wspomnienia. To się chyba nazywa fuga dysonancyjna, jeśli dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Jeśli ktoś zna się na psychologii, to może mnie poprawić w komentarzach. Ja myślę, że to właśnie tak było, że Kristoff mimo młodego wieku, no to zobaczył, jak jego rodzice niestety utonęli pod tym zamarzniętym jeziorem i mogło to spowodować trwałe zmiany w jego mózgu, że on po prostu zapomniał o tym, ponieważ na przykład kojarzył to ze złymi wspomnieniami i to złe wspomnienie i ten strach, no to się przerodziło w to, że niestety zapomniał o swoich rodzicach na skutek tej właśnie traumy. No właśnie, akurat jeszcze obok zbierania lodu jest taki argument co do Svena, ponieważ zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Sven tak bardzo uwielbia Kristoffa, bo on jest z nim już od 8 roku życia. Nigdy praktycznie go nie opuszcza, a wiadomo, renifery to nie są zwierzęta, które w prawdziwym życiu tak łatwo przychodzą do ludzi. Tak jak dzikie konie, one nie są takie jak oswojone konie i łatwo się z ludźmi nie zaprzyjaźnią. Trzeba je najpierw oswoić, czego przykładem w Krainie Lodu jest właśnie relacja na przykład Elzy i Noka. I podobno wyjaśnieniem tego, dlaczego Sven tak bardzo lgnie do Kristoffa i chce cały czas przy nim być, jest to, że Kristoff nosi futro z renifera i żeby nie pogłębiać mroczności tej teorii, to nie konkretnie z rodziców Svena, ale na przykład z innych reniferów. I właśnie Sven przez to, że czuje po prostu zapach innych osobników ze swojego stada na tym futrze Kristoffa, no to po prostu tak bardzo do niego lgnie, tak bardzo po prostu chce z nim być, ponieważ jakby Kristoff ma w sobie cząstkę jego stada i Sven, będąc z Kristoffem, jakby pamięta tą cząstkę i jakby gdy jest przy nim, to czuje się tak, jakby był przy swoim stadzie, od którego prawdopodobnie został oddzielony. I mówi się też, że to trolle porwały Kristoffa, ponieważ trolle, jak wiadomo, miały moc wymazywania pamięci. A więc tu nam się rodzi już trzecia opcja, dlaczego Kristoff zapomniał o swoich rodzicach.
Ale dzisiaj skomplikowany jest ten odcinek. Wiem, jest trochę chaotyczny, ale myślę, że to Wam nie przeszkadza. I trolle, jak wiadomo, miały moc wymazywania pamięci, ponieważ wymazały Annie, a właściwie zmieniły jej wszystkie wspomnienia, robiąc z tych magicznych wspomnień zabaw z Elzą, robiąc po prostu zwykłe wspomnienia, na przykład zabawę w zamku na zamarzniętej podłodze zamieniły po prostu w zwykłą zabawę na śniegu na czystym powietrzu. Tak też mogły zrobić z Kristoffem. Tylko tutaj nasuwa się taki kontrargument, że dopiero wtedy, gdy on przyszedł, to one mu zmieniły wspomnienia. Czy one nie powinny już zrobić tego wcześniej? Bo jakby Kristoff dopiero wtedy przyszedł do trolli i one by mu zmieniły wspomnienia, to by na przykład wciąż pamiętał swoich rodziców. A one po prostu tak nagle mu mogły zmienić wspomnienia, jak dopiero przyszedł. I to jest taka teoria trochę bez sensu. Poza tym trolle są pokazane jako bardzo dobre stworki w przeciwieństwie do ich pierwowzorów z mitologii norweskiej. A więc myślę, że nie byłyby zdolne do odebrania Kristoffowi wspomnień jego rodziny, ponieważ sama Bulda powiedziała, że chyba was przygarnę, słodziaki, czyli pewnie wiedziała, że Kristoff nie ma rodziców, pewnie tak podejrzewała, że skoro nie ma rodziców, to się nim zaopiekuje, jak prawdziwa mama. I myślę, że te trolle nie byłyby zdolne do odebrania Kristoffowi tego, co było dla niego najważniejsze, czyli rodziców. I jakby prawa do posiadania wspomnień o tych rodzicach. I teraz przejdziemy do sedna, czyli moja trzecia teoria, którą sama wymyśliłam. Otóż ja wymyśliłam, że powodem, dla którego rodzice mogli oddać Kristoffa, nie porzucić, oddać przymusowo, była jakaś epidemia, ponieważ ja sobie wyobraziłam, że na przykład w mieście, w którym mieszkali rodzice Kristoffa, przykładowo mogło być to Arendelle albo jakieś inne królestwo, znane na przykład z książek z Krainy Lodu. Bo tak, są książki z Krainy Lodu, które przedstawiają różne inne królestwa, na przykład Wakretta albo Czato. To właśnie rodzice Kristoffa mogli mieszkać z nim w innym królestwie, aż tu nagle do tego królestwa przyszła taka epidemia paskudna, bo wiadomo, wtedy na przykład była epidemia jakichś dziwnych chorób, przed którymi ludźmi musieli się chronić i one były śmiertelne. Ja pomyślałam, że rodzice Kristoffa, myśląc, że nie ma na przykład dla nich ratunku, że nikt już żadnej szczepionki czy lekarstwa nie wynajdzie, no to oddali Kristoffa w dobre ręce i na przykład posłali jakąś swoją przyjaciółkę czy przyjaciela, żeby oddał Kristoffa do pobliskiego sierocińca, tam gdzie się nie zarazi.
Według mnie to jest teoria, która najlepiej się wpasowuje w klimaty tamtych czasów, ponieważ Kraina Lodu, wbrew pozorom, wbrew tego, co mówią, że Kraina Lodu dzieje się w średniowieczu, no to Frozen, czyli Kraina Lodu, nie dzieje się w średniowieczu. Dzieje się jakieś 500 lat później, czyli w latach 1860, czyli w epoce nowożytności. A że te dwie epoki były bardzo podobne, to ludziom często się mylą, ale chodzi o to, że w tamtych czasach choroby bardzo często atakowały Europę, w której właśnie znajduje się Norwegia, czyli Arendelle. I właśnie rodzice Kristoffa mogli być ofiarami tego paskudztwa. A że nie chcieli, żeby ich mały synek, który wtedy na przykład mógł mieć jakieś 2 miesiące, no to nie chcieli, żeby się zaraził, no to mogli go na przykład oddać jakiemuś bliskiemu przyjacielowi i przyjaciółce, który go oddał do sierocińca i Kristoff tak naprawdę od najmłodszych lat, od bycia takim małym niemowlakiem się tam wychowywał. I teraz na koniec powiem, co ja myślę o tej teorii. Według mnie ta teoria jest sensowna, nawet bardziej niż ta teoria o Roszpunce, którą ostatnio mówiłam. I mimo, że jest kilka argumentów, które zaprzeczałyby tej teorii, to jednak ma sens. I myślę, że to jest nawet bardziej prawdopodobne, że twórcy akurat chwycą się tego wątku niż wątku Anny, Elzy i Roszpunki, że one są kuzynkami, ponieważ ludzie z Disneya zazwyczaj nie łączą swoich światów, no poza może takimi serialami telewizyjnymi, jak na przykład Lilo i Stitch, gdzie się pojawiły postacie z innego serialu Disneya, czyli Kimkolwiek. I myślę, że jakby dodanie do nowych postaci do świata Krainy Lodu byłoby bardzo fajnym zabiegiem i biorąc pod uwagę to, że pierwsza część Krainy Lodu była w większości o Annie, druga o większości o Elzie, to może trzecia będzie właśnie o Kristoffie i głównym motywem lub jednym z głównych motywów będzie właśnie szukanie informacji o rodzinie Kristoffa i jakby poszlak, które mogłyby naprowadzić głównych bohaterów na ślad jego przeszłości. Myślę, że w Frozen 3 to byłby bardzo ciekawy wątek i tajemnica rodziców Kristoffa to jest jedna z tajemnic Frozen, czyli Krainy Lodu, która nie jest rozwiązana. Mamy kilka takich tajemnic, o których powiem w następnych odcinkach, ale ta tajemnica, kim są rodzice Kristoffa lub kim byli, dlatego że kim są, bo mogą wciąż jeszcze żyć, a przynajmniej jeden z nich może żyć. Myślę, że rozwiązanie tej zagadki w Krainie Lodu 3 byłoby bardzo dobrym pomysłem i pogłębiłoby postać Kristoffa, która jednak w drugiej części fani by musieli po prostu dostać taką jakby... Twórcy mogliby odkupić swoje winy i dla fanów zrobić coś nowego, coś odmiennego od postaci Kristoffa w Krainie Lodu 2, który był takim <clears throat> Nie umiem się oświadczyć, dlaczego ja nie umiem się oświadczyć? No to w trzeciej części mogliby pokazać, że on próbuje, on jest bardzo ciekawą postacią i tak naprawdę nie jest takim fajtłapą, za którego go pokazali w drugiej części, co w ogóle według mnie było bezsensownym pomysłem. Ale jakby powrót do chwili, gdy go poznaliśmy w pierwszej części, gdzie był takim nieprzystępną, ciekawą postacią i w trzeciej części także mógłby taki być, tylko że teraz wie, że ma przyjaciół, na których zawsze może liczyć i dlatego wie, że oni zawsze mu pomogą i może mieć nadzieję, że jego rodzice wciąż żyją i razem z przyjaciółmi będzie ich właśnie szukać. A właściwie poszlak, że oni faktycznie mogą żyć. I okej, jeśli ten filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji i komentarza. I napisz w komentarzu, czy ta teoria według Ciebie ma sens i czy chciałbyś zobaczyć lub chciałabyś zobaczyć rodziców Kristoffa w Krainie Lodu 3. A ja się z Wami żegnam i pa, do zobaczenia w następnym filmiku.